Małgorzata Rozenek zwiedza Turcję w pasiaku? Zaskakująca stylizacja podzieliła fanów, poszło o spodnie. Małgorzata Rozenek-Majdan wraz z rodziną postanowiła spędzić majówkę za granicą. Wybór padł na Turcję, gdzie wraz z mężem i dziećmi odpoczywa w pięciogwiazdkowym hotelu Regnum Carya Golf Spa Resort. Utrwalonymi chwilami z wyjazdu dzieli się na swoim profilu na Instagramie. Pod jednym z filmików w sekcji komentarzy rozgorzała prawdziwa burza. Tym razem poszło o spodnie prezenterki. Małgorzata Rozenek zaprezentowała wakacyjną stylówkę. Małgorzata Rozenek-Majdan. Małgorzata Rozenek w pazjastej stylizacji. Fani krytykują. Pazjasta stylizacja przykuła wzrok komentujących filmik Małgorzaty Rozenek. Głównym problemem zauważonym przez internautów jest fakt, że spodnie są nieco za długie dla prezenterki, przez co chodząc, stale je przydeptuje. Fajne spodnie, takie akurat do wycierania podłogi. Czy wygodnie jest chodzić w o tyle za długich spodniach? Nie lepiej skrócić odrobinę? Chyba że efektem mają być wytarte nogawki, czytamy w komentarzach. Małgorzata Rozenek w pazjastej stylizacji. Niektórzy stają w jej obronie. Pod filmikiem Małgorzaty Rozenek pojawiają się także osoby, które stają w obronie prezenterki. Zarzucają one krytykom zazdrość. Pojawiają się także pytania o to, gdzie można kupić taki komplet.
Ludzie jesteście toksyczni, jak wam nie pasuje, to nie wchodź na stronkę Małgosi. Proste. I znowu płynie jad z zazdrości, że człowiek ma to, na co pracuje i zadłużył. Pozdrawiam. Wygląda pani obłędnie, zresztą jak zawsze. Super komplet, co to za marka? Kropka. Pytanie pozostało jednak bez odpowiedzi prezenterki, chociaż ten sam komplet nosi na jednym z wcześniejszych postów, gdzie ujawniła, że wkrótce pojawi się on w jej sklepie, Marsz. Drama.